Parterowy czy piętrowy? Co lepsze? Wiele osób na początku budowy swojego domu marzeń zadaje sobie masę fundamentalnych pytań. Jednym z nich jest to, czy dom powinien być parterowy czy piętrowy. Czasem niewielkie wymiary działki determinują to, że dom staje się wielokondygnacyjny, no bo w końcu po to budujemy domy, aby mieć duże ogrody i w tych prywatnych przestrzeniach spędzać czas. Ale domy parterowe mają również wiele zalet.
Domy parterowe, jeśli mamy piękną działkę, to możemy zaprojektować dom w taki sposób, żeby z każdego pomieszczenia móc mieć z działką bezpośredni kontakt i tu zwyczajnie wyjść. Możemy zadbać o jakość spontanicznych interakcji, ponieważ domy parterowe są dużo bardziej skłonne do wytwarzania takich sytuacji, kiedy mamy strefy bardzo blisko siebie, nierozdzielone przeszkodą, jaką są schody.
Kiedy wchodzimy do środka, ten ciemny, nieprzejednany charakter czarnej skorupy budynku zmienia się, bowiem wewnątrz mamy bardzo dużo ciepłych w odczuciu materiałów, barw, jest także dużo drewna, ale pewnie zwróciliście uwagę na te ciemne, opalane deski. To dokładnie takie same deski, które widzieliśmy z zewnątrz i one troszkę rysują nam inny charakter przestrzeni czy skrzydła domu, w którym się znajduje, ponieważ jest on bardziej techniczny, brudniejszy. Zaraz za rogiem mamy kotłownię, pralnię, suszarnię, a tutaj przebieramy buty. Dlatego też okładzina na podłodze ma inny charakter. Nie są to deski, tylko mikrocement, o który po prostu jest łatwiej zadbać i łatwiej go wyczyścić. W tym skrzydle znalazło się także miejsce na jedno dodatkowe pomieszczenie, które przeznaczono pod funkcję pokoju gościnnego. I niestety nie mamy tutaj okna w ścianach ze względu na bliskość granicy działki, ale udało się wygospodarować miejsce w poszyciu dachowym na dwa otwory okienne. Przechodząc dalej do części dziennej, natrafiamy na tę oto łazienkę. Mogłaby tu być klasyczna toaleta, bo i jest, jest także piękna umywalka, gdzie umyjemy ręce czy twarz, ale jako że za ścianą mamy pokój gościa, to tu znalazła się kabina prysznicowa i tenże gość z tego pomieszczenia może korzystać, nie niepokojąc pozostałych domowników, którzy mają swoją łazienkę w drugim miejscu.
W tym oto pomieszczeniu także widzimy materiał wykończeniowy, mikrocement na ścianach i podłodze, który znajduje się praktycznie w każdym pomieszczeniu i można dostrzec, jak przy odpowiednio dobranej temperaturze oświetlenia ta ściana i organiczne wykończenie oraz kolor tworzą bardzo przytulny efekt. Przechodzimy do serca tego ogniska domowego, czyli do kuchni. A tu jak widać na załączonym obrazku bardzo dużo stref przechowywania pod postacią tych wysokich szafek, ale także tego wysokiego cargo na suche potrawy czy też przyprawy. Mamy też niskie cargo zanurzone w wyspie oraz te drzwi przesuwne, które kryją pam, pam, nie spiżarnię, ale ekspres do kawy i piekarnik z szufladą podgrzewającą. Widać w tej przestrzeni nawiązania do rustykalnego charakteru za sprawą metalowych okuć czy chociażby prawdziwych drewnianych frontów, ale także tego trzykomorowego zlewu. Częścią centralną całej kuchni jest ta przepiękna, i nie boję się użyć tego słowa, wyspa ze zlicowaną płytą indukcyjną, gdzie pośrodku znalazł się także pochłaniacz. Ale zwróćcie uwagę na bryłę tej wyspy, ponieważ została ona wykończona mikrocementem, podobnie jak ściany i podłogi tego wnętrza, co daje bardzo schludny charakter i odczucie. W wyspie mamy bardzo dużo szuflad, ale ważniejsze jest to, co nad nią, bowiem przyjemnie stoi się tutaj, kiedy patrzy się na wszystkich domowników, ale wieczorem patrzę do góry i przez te okna widzę rozgwieżdżone niebo. Ten betonowy podciąg rysuje nam optyczną granicę pomiędzy kuchnią i salonem. Na suficie mamy ryflowane wykończenie, które ze względu na swoją geometrię niweluje efekt możliwie powstającego w tak dużej przestrzeni echa. Następnie w salonie mamy duży stół drewniany w jadalni oraz bardzo wygodną sofę, gdzie z pewnością rodzina zasiada całą gromadką i ogląda telewizję albo podziwia ogień w kominku. Ale największą atrakcją tej przestrzeni jest to, że zarówno od frontu i od podwórza mamy duże pięciometrowe przeszklenia. Właściwie kiedy podchodzimy do domu, to już jesteśmy w stanie podziwiać ten piękny widok, który nas wciąga do wnętrza i magnetyzuje. Ale to nie wszystko, bo kiedy podejdę do drzwi i złapię za klamkę, to wyjdę na taras. Nie ma w tym nic wyjątkowego, ale jako że nie są to klasyczne drzwi przesuwne, a drzwi harmonijkowe, to po delikatnym wypchnięciu tych skrzydeł i naciśnięciu tego ostatniego dzieje się magia. Proszę Państwa, przesuwam całe pięciometrowe drzwi i tym oto sposobem dom w pełni integruje się z otoczeniem i środowiskiem. Taras staje się częścią salonu, a salon wydłuża się właśnie o ten taras. Co więcej, drzwi frontowe, również pięciometrowe, otwierają się w identyczny sposób.
I w ten oto sposób przechodzimy do trzeciej strefy tego domu, czyli części sypialnianej. Tam dwa pokoje dzieci, sypialnia rodziców oraz łazienka, która obsługuje całą tę część. I tutaj, podobnie jak w poprzedniej łazience, na ścianach, suficie i podłodze mamy mikrocement. To powoduje, że nie rysuje nam się tutaj nigdzie żadna optyczna granica tej przestrzeni, nawet wtedy, kiedy przechodzę do otwartej kabiny prysznicowej. I to wszystko optycznie powiększa mi troszkę tę niewielką przestrzeń. To powiększenie jest też zasługą wysokiego sufitu. A tutaj za tą ścianą wcześniej wspomniana sypialnia rodziców. A ta jest niewielkich wymiarów i bardzo dobrze. Czego więcej potrzebujemy w sypialni niż dużego, wygodnego łóżka. Tutaj mamy jeszcze wysoką zabudowę umieszczoną na tej ścianie na głębokość sześćdziesięciu centymetrów. Mieści naprawdę pokaźną garderobę. Mamy także okno, którym możemy wyjść bezpośrednio na taras i przeciągnąć się o poranku, ale także pokaźne lustro, tak pięknie opracowane starymi deskami, które są esencją stylu rustykalnego. Zwrócę jeszcze Waszą uwagę na pewien detal. Ten oto. To malutka lampeczka, która zgrabnie oświetla książkę, którą czytamy wieczorem. Możemy dowolnie korygować jej położenie i wyłączyć w ten oto sposób. Ostatni punkt programu, czyli pokoje dzieci, są swoim lustrzanym odbiciem. Mają wygodne łóżko, pojemną szafę, półeczki, a także szerokie biurko oraz duże przeszklenie, pod którym można wygodnie spocząć. W tym pokoju wyjątkowo taka oto duża betonowa ściana, która akumuluje ciepło ze strony kominka i później oddaje je do tego pomieszczenia. Ale zarówno w tym, jak i drugim pokoju dziecka mamy taką oto wygodną antresolkę. Można tu wejść, spędzić czas, ale jako że to rodzeństwo darzy siebie nieprzerwaną, gorącą miłością, to nie można było odebrać im możliwości zabawy i przejścia do pokoju siostry czy też brata. A jako że sam mam rodzeństwo i doskonale pamiętam, jak to było i wiem, że nawet w rodzinie następują ciche dni, to mamy tutaj coś w rodzaju takiego oto wentylu bezpieczeństwa. Projektując dom, warto wziąć pod uwagę kontekst miejsca, w którym się znajdzie. W tej sielskiej okolicy można by zbudować dom w stylu brutalistycznym, czy dom kontenerowy i ładnie zbudowany pewnie cieszyłby nasze oko, ale w tym miejscu pasowałby jak pięść do wcześniej wspomnianego oka.
Nawiązanie do kontekstu mamy w tej architekturze nad moją głową, pod postacią tego ożebrowania w ścianie szczytowej, które przywodzi na myśl starą, niedoskonałą już stodołę. Ale kiedy też spojrzymy na ten budynek z dystansu, to da się zauważyć, że jego bryła nieco meandruje, zupełnie jak wzgórza i łąki za moimi plecami.
Użyliśmy bardzo dynamicznej bryły, która ma bardzo charakterny materiał jednokolorowy, który podkreśla tą bryłę. I zestawiliśmy z bardzo ciepłym wnętrzem, bardzo ciepłym takim podbrzuszem, używając kolory ugrów, e, ciepłych, rustykalnych materiałów. W taki sposób, żeby właśnie stworzyć to poczucie wiejskości i rustykalności skontrastowane z nowoczesną bryłą.
Znamy już zalety domów parterowych, a co z piętrowymi? Otóż te potrafią być tańsze. W takiej parterówce dach jest dość rozłożysty i zajmuje dużą powierzchnię, a więc droższy niż w domu, który ma mniejszą powierzchnię zabudowy. Co więcej, tańsze i łatwiejsze jest skomunikowanie ze sobą dwóch pomieszczeń umieszczonych wertykalnie niż oddalonych od siebie o kilkanaście metrów. Ale w domach piętrowych także wydzielenie strefy jest bardziej intuicyjne i naturalne, bo zazwyczaj na piętrze mamy strefę nocną, a na parterze strefę dzienną. Warto tutaj dodać, że w tym projekcie i w tej parterówce podzielenie stref jest także bardzo umiejętne.
Dom jest zaprojektowany w klasycznym układzie dwa plus dwa, czyli dwójka rodziców i dwójka dzieci. I strefy tego domu odzwierciedlają te potrzeby dla, dla inwestorów. Mamy strefę nocną, która zakłada trzy sypialnie, dwie dla dzieci, jedna dla, dla rodziców, oddzielona od strefy dziennej przez duży komin akumulacyjny. Mamy część dzienną, która jest taką przestrzenią łączącą wszystkie inne, która wychodzi z jednej strony na jezioro, z drugiej strony na zachodni taras. I mamy strefę techniczną, która jest też przyległa do strefy dziennej, w której znajdują się takie miejsca jak kotłownia, łazienki i przestrzenie, które są powiedzmy bardziej na uboczu.
Architekci, projektując ten dom, zwrócili szczególną uwagę na to, jak można wykorzystać siły natury i właściwości materiałów, aby regulować temperaturę i świeże powietrze w domu. Otóż po pierwsze, ściany są wykonane w technologii elewacji wentylowanej, to znaczy, że pomiędzy te opalane deski a mury budynku dociera chłodne powietrze od dołu, ochładza ścianę i ulatuje górą. Co więcej, mamy tutaj bardzo duże przeszklenia, pięciometrowe, po otwarciu których możemy bardzo szybko przewietrzyć całe wnętrze albo odciąć się od wiatru wschodniego czy też zachodniego. Nie bez przypadku mamy tutaj też odpowiednio zlokalizowany kominek i bardzo ciekawy materiał, którym został obudowany.
Kominek jest zaprojektowany w formie e, ściany akumulacyjnej, em, która oddziela strefę nocną od strefy dziennej. I stref-, e, ściana akumulacyjna jest zrobiona z betonu, który ma bardzo dobrą akomodację temperaturową i też fazę przesunięcia e, ciepła, czyli po ogrzaniu oddaje swoje ciepło po około ośmiu godzinach, więc kiedy napalimy w kominku, no to on spokojnie oddaje ciepło do e, ściany i ściana po ośmiu godzinach oddaje ciepło bardzo powoli e, na zewnątrz, a jako że na zewnątrz mamy sypialnię, no to te sypialnie w nocy są bardzo fajnie dogrzane.
Ten dom był budowany w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli w czasie, kiedy ceny materiałów budowlanych, jak i usług były naprawdę wywindowane. Mamy tu sto dwadzieścia metrów kwadratowych, cztery pokoje, zaplecze techniczne, przestronny salon i kuchnię. A to wszystko, warto dodać, zbudowane naprawdę w wysokim standardzie. Ile kosztował ten dom?
Koszt to około osiemset osiemdziesiąt tysięcy, w skład czego wchodzi oczywiście metraż, około stu dwudziestu metrów kwadratowych, ale także ponadnormatywne, e, materiały typu deska opalana na elewacji wentylowanej, okna aluminiowe zlicowane z elewacją, które też nie są standardowe. Więc jest tutaj wiele elementów, które podwyższają koszt, który mógłby być, powiedzmy tutaj, e, ciut mniejszy, ale optymalizacja kosztów nie była priorytetem. Metraż użytkowy to jest około stu dwudziestu metrów kwadratowych. Mamy piętnaście metrów szerokości i szesnaście metrów długości, przy, przy pięciu metrach wysokości domu do kalenicy.
Trudno jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy lepszy będzie dom parterowy czy piętrowy. Ważniejsze od tego będą uwarunkowania terenu, czyli wielkość działki, ale najważniejsze będą nasze indywidualne potrzeby.